Witam Was bardzo serdecznie, moi serdeczni przyjaciele z Konwiktorskiej 6K6. Słuchajcie, no na ten moment czekaliśmy, przepraszam bardzo, na ten moment, przynajmniej tu, kiedy sobie gadam o Polonii, czekałem rok. Kiedy zacząłem gadać, to była trzecia liga, wyjazd do... Kurczę, zawsze zapominam tej nazwy. Dobra, zaraz sobie, tam gdzie Polonia wygrała 3-1 po meczu, kiedy wygrała 3-2 z Legionowem. Szczuczyna, do Szczuczyny. I tam Polonia potwierdziła awans do drugiej ligi i słuchajcie, jestem dokładnie rok później, też na statku, słuchajcie, jestem dokładnie rok później i 20 maj to jest ta data, kiedy warszawska Polonia, czarne koszule oraz wszyscy kibice tej ekipy no, mogą świętować awans do pierwszej ligi. Zostały jeszcze trzy przeszkody. Ta dzisiejsza przeszkoda to Olimpia Elbląg. Mecz rozpoczyna się o 19:11 i mam nadzieję, że no, potwierdzą formalności, że pan profesor Smalec doskonale wie, jak ustawić drużynę tak, żeby Olimpię Elbląg ograć. Minimalne 1-0. Wiadomo, że na Konwiktorskiej te mecze nie były wszystkie równe. Było dużo remisów, bardzo dużo remisów, kilka zwycięstw, chyba jedna porażka. Sorry, nie pamiętam dokładnie kto już z kim, bo mnóstwo, mnóstwo tego było. Też trochę zajęty robotą jestem. Niemniej, słuchajcie, z uśmiechem, szczęśliwy jestem, chciałbym powiedzieć, że i mówię, że dziś 20 maj to jest ten dzień, kiedy Polonia wraca na przedsionek Ekstraklasy. A na przedsionku, to prawda, ta liga tam, ta pierwsza liga też jest troszeczkę, znaczy też jest w ogóle totalnie porąbana, bo tam drużyna z 9, 10 miejsca jeszcze może walczyć o baraże, równie dobrze jeszcze spaść. Ale tym problemem pan profesor Kluska, trener Kluska będzie się, Smalec, Boże, <laughs> przepraszam, pan profesor Smalec będzie się zajmował od sierpnia, od końca lipca tego roku. Słuchajcie, przypuszczam, że specjalnie dzisiejszy skład na mecz z Olimpią się nie zmieni. W bramce wiadomo kto, Kuba Lemanowicz, to jest ten mój nowy bohater Polonii z ostatnich spotkań. To jest gość, bez którego Polonia nie byłaby tak wysoko w tabeli, nie byłaby na miejscu pierwszym ani drugim. Jestem przekonany, że byłaby gdzieś w okolicach czwartego, piątego miejsca w barażach. Znaczy w miejscach barażowych. Słuchajcie, Bajdur, Biedrzycki, Fadecki. Fadecki dwie bramki przecież, jakby nie patrzeć, w meczu z Garbarnią w Krakowie w zeszłym tygodniu. Grudniewski, Kluska, Koton, Kowalski, Haberek, Marciniec, Tomczyk i prawdopodobnie Wełna. Zakładam, że skład będzie totalnie bez zmian na to spotkanie, ponieważ zwycięskiego składu się nie Zwycięskiego składu się nie zmienia. Także jeśli chodzi o Polonię Warszawa, to chyba tyle, co mam powiedzieć, że powodzenia i mam nadzieję, że w tym dniu, 20 maja, to będzie już potwierdzone. Jest jedna taka kibicowska, ja w ogóle nie znam się na sprawach kibicowskich, słuchajcie. Ja, wiecie, komu kibicuję od dziecka, jestem warszawiakiem i tak dalej, i tak dalej. Znaczy wiecie. Natomiast jestem przede wszystkim fanem wszystkich warszawskich drużyn i Polonii życzę, żeby grała jak najszybciej w Ekstraklasie. Prawdopodobnie, jeśli wejdzie troszeczkę w konflikt interesów tych filmików o Polonii w Ekstraklasie nie będę robić. Prawdopodobnie, bo w sumie to czemu nie? Jak będzie zapotrzebowanie, byście chcieli, mega totalnie chętnie. Natomiast, kurczę, jaka była myśl? Aha, Olimpia Elbląg. Mam nadzieję, że dzisiaj kibice Olimpii Elbląg mają zgodę, wiadomo, z rywalem z zamiedzy i boję się tylko, żeby nie było żadnych burt i żeby tam nie doszło do jakichś ekscesów, więc proszę Was, nie prowokujcie, uważajcie, naprawdę nie warto prać sobie pysków, ryjów, przepraszam, o barwy. Ja nigdy w sobie tego nie rozumiałem, czemu Polacy nie mogą po prostu bawić się na tym samym stadionie. Ja rozumiem, że można nie lubić się, ten jest z Poznania, ten jest z Krakowa, ale wszyscy do cholery jesteśmy Polakami, nie pieszmy się po mordach tylko dlatego, że ktoś lubi inny klub, przecież jest po to tyle klubów, że każdy znajduje coś dla siebie. Wyobraźcie sobie na przykład, jakby uniwersytety tłukły sobie radę. Uniwersytet Jagielloński, fizyka napierdziela, Wydział Chemiczny Warszawa, kurczę. Ja, kurczę, i mega jakieś demonstracje na nie wiem, autostradach, prają sobie. Dobra, to troszeczkę uciekam za daleko. Dobra, tyle o Polonii. Mecz za godzinę i 15 minut, u mnie jest za 5 18. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o drugie spotkanie, o którym dzisiaj chciałem powiedzieć, tylko tyle, że Ursus gra dzisiaj na wyjeździe z Legionową, chyba jest 0-0 teraz po pierwszej połowie. Nie wyskoczyło mi żadne powiadomienie na flash scorze i mam nadzieję, że tak jak wszyscy warszawiacy, że Ursus ten mecz wygra. Pisałem sobie ostatnio na Messengerze z jednym z zawodników Ursusa. Nie wiem, czy sobie życzy, żeby mówił jego imię i nazwisko. Także nie będę wspominał, ale znaczy to nie była jakaś tam mega długa specjalnie korespondencja. Życzyłem facetowi szczęścia, on podziękował, coś tam sobie podpisać 2-3 zdania i tyle. Ale cały Ursus wierzy w to, że uda się tą trzecią ligę utrzymać. Drodzy kibice Polonii, pewnie pamiętacie, w zeszłym sezonie też tam jeszcze byliście i poprzedni sezon. Więc chociaż Ursus jest w troszeczkę innej sytuacji, oni tam chcą pozostać. Wy gremialnie stamtąd uciekliście. W Szczuczynie w zeszłym roku. Mniej więcej dokładnie rok temu, jak tam nie wiem, 20 któryś maj chyba to był. Czy czerwiec? Jakoś tak. W każdym razie, dobra, Ursus Warszawa, chyba będzie druga połowa, trzymam kciuki, Polonia Warszawa 19:11, Konwiktorska, mecz z Olimpią Elbląg, trzymam kciuki, a Ursus gra na wyjeździe z Legionowem w Legionowie.
Także tyle. Słuchajcie, wprowadzę do repertuaru Hutnik Kraków. Boże, wprowadzę do repertuaru Hutnik Warszawa, czwartoligową drużynę. Ale to już po tym weekendowym spotkaniu, tak żeby sobie coś tam więcej na ten temat mówić. I jeszcze raz warszawskiej Polonii i jej kibicom życzę dzisiaj już tego stempla awansu do pierwszej ligi. Będzie fajnie chodzić na pierwszą ligę, a tam już wiadomo, pewnie Arka Gdynia, bo raczej nie awansuje w tym sezonie, Lechia Gdańsk, Śląsk Wrocław lub Wisła Płock. To będzie kilka fajnych ekip, na którego warto będzie pójść na stadion, nie tylko żeby widzieć przeciwników, przede wszystkim piłkarzy Polonii. Zobaczymy też, jakie będą transfery. Niedługo sobie zacznę wchodzić na Transfermarkt, sprawdzać w ogóle, jak wyglądają ewentualne transfery do Polonii, jakie są nawet pogłoski i plotki transferowe w tym kierunku nie tylko Polonii, również Ursusa i Hutnika Warszawa. Dobra, bo się troszeczkę zapętliłem. Trzymajcie się, powodzenia dzisiaj na Konwiktorskiej. Mam nadzieję, że będzie ponad 4000, 5000 kibiców, bo ludzie będą chcieli ten mecz obejrzeć wygrany i zwycięski, wiadomo. Trzymajcie się i cześć.